Starożytny Egipt to nie tylko piramidy oraz świątynie, ale także niezwykła wiedza z zakresu medycyny. Tysiące lat temu mieszkańcy kraju faraonów wykonywali skomplikowane operacje i posiadali zaskakującą wiedzę na temat anatomii człowieka. Przyjrzyjmy się zatem bliżej medycynie starożytnego Egiptu oraz zastanówmy się nad jej pochodzeniem. Około czterysta pięćdziesiątego roku przed naszą erą do Egiptu zawitał słynny grecki historyk Herodot, często nazywany ojcem historii. W trakcie swojej wyprawy dowiedział się od Egipcjan wielu interesujących rzeczy na temat ich historii, wiedzy oraz kultury. Herodot zapisał wszystkie informacje w drugiej księdze wchodzącej w skład dziejów, gdzie wspomina między innymi o tym, że w Egipcie istnieje wysoki poziom medycyny, a lekarze są specjalistami zajmującymi się wybranymi chorobami. Przez długi czas opis Herodota przyjmowano sceptycznie, jednak wszystko odmieniło się w dziewiętnastym wieku. Wówczas to egiptolodzy odnaleźli kilka papirusów, na których znajdowały się informacje na temat medycyny oraz farmacji egipskiej. Trzy najistotniejsze papirusy to kolejno papirus Ebersa, papirus Edwina Smitha oraz papirus z Kahun. Papirusy te zostały spisane pomiędzy dwutysięcznym a tysiąc pięćsetnym rokiem przed naszą erą, choć egiptolodzy uważają, że mogą być kopiami bądź kompilacjami znacznie wcześniejszych pism. W starożytnym Egipcie medycyna miała charakter zarówno magiczno-religijny, jak i empiryczno-racjonalny. Wiara w ozdrowieńczą moc bogów skłaniała ludzi do odwiedzania świątyń, jednak konkretne dolegliwości zmuszały już do korzystania z porad wykwalifikowanych lekarzy. Medycyna była wysoce wyspecjalizowana. Istnieli wówczas lekarze, którzy specjalizowali się w leczeniu oczu, a jeszcze inni zajmowali się problemami głowy, zębami, brzuchem, a niektóre formy lekarskiej sztuki były wyłącznym obowiązkiem kobiet. Badania były bardzo drobiazgowe, obejmując szeroki wywiad o chorym oraz jego rodzinie, dokładne badanie chorego oraz wydzielenie jego ciała. Najlepsi lekarze służyli faraonom oraz ich otoczeniu, natomiast ogół ludności był leczony w instytucjach kierowanych przez kapłanów lekarzy. W Egipcie istniało powszechne przekonanie o skuteczności medycyny prewencyjnej. Dieta miała być głównym czynnikiem zarówno w chorobie, jak i w kwestii samopoczucia. Niemiecki historyk medycyny Jürgen Thorwald w książce Dawna medycyna, jej tajemnice i potęga wskazuje, że poziom medycyny egipskiej znacznie przewyższał medycynę innych cywilizacji. Egipcjanie przywiązywali wielką wagę do swojego zdrowia, często zażywając kąpiele oraz myjąc ręce przed każdym posiłkiem. Lekarze byli tak dobrze wyszkoleni, że ludzie z innych krajów przyjeżdżali do Egiptu na studia, a po powrocie do siebie uchodzili za świetnych fachowców właśnie dzięki pobieraniu nauk w kraju faraonów.
Tak zwany papirus z Kahun to najstarszy podręcznik ginekologii. Opisano w nim miesiączkowanie i jego zaburzenia, występowanie guzów oraz stanów zapalnych narządów rodnych. W papirusie z Kahun podpowiada się, jak postępować w wypadku poprzecznego ułożenia płodu. Podano również, jak wykonać narzędzia potrzebne przy porodzie. Ogromne kontrowersje wywołała jedna ze wskazówek umożliwiająca lekarzom egipskim wczesne rozpoznanie ciąży u kobiety i odpowiedź na pytanie o płeć dziecka. Kobieta musiała bowiem codziennie oddawać mocz na ziarna pszenicy oraz jęczmienia. Jeżeli najpierw zacznie kiełkować pszenica, to urodzi się chłopczyk, a jeżeli jęczmień, to oznaczało to, że urodzi się dziewczynka. Co doprawdy zaskakujące, prawdziwość tego testu potwierdzono dopiero w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Cała tajemnica polegała bowiem na produkowaniu przez płód różnego rodzaju gonadotropiny w zależności od płci. Jedna z recept papirusu służyła również do zapobiegania ciąży. Głęboko w pochwę należało wprowadzić ciernie akacji dokładnie rozdarte z daktylami i wymieszane z miodem. Wszystkich ogarnęło ogromne zdumienie, gdy po tysiącleciach okazało się, że ciernie akacji zawierają rodzaj gumy, która rozpuszczając się w wodnistych płynach tworzy kwas mlekowy. Jak wiemy, liczne nowoczesne żele antykoncepcyjne również zawierają kwas mlekowy. Najwięcej wiadomości dostarcza nam dokument nazywany papirusem Ebersa. Nazwa ta pochodzi od nazwiska niemieckiego egiptologa Georga Ebersa, który w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku odkupił papirusowy zwój od arabskiego kupca. Sprzedający twierdził, że znalazł go między nogami mumii w Tebach. Po zbadaniu okazało się, że papirus ten pochodzi z około tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku przed naszą erą. Jego fragmenty mogą być jednak odpisem z o wiele starszych źródeł. Papirus Ebersa zawiera informacje z zakresu chorób wewnętrznych, chirurgii, stosowania minerałów oraz licznych roślin leczniczych. Egipscy okuliści odróżniali objawy między innymi takich chorób jak jaglica, jaskra, zaćma, zapalenie spojówek, bielmo czy owrzodzenie rogówki. W papirusie wymieniono około siedemset lekarstw, w tym wiele roślinnych, takich jak na przykład jałowiec, siemię lniane, czosnek, liście senesu, korzeń mandragory czy lulek egipski. Podano tam także ponad osiemset sposobów ich przyrządzania oraz podawania chorym w postaci pigułek, maści oraz kropli. W celu zmniejszenia bólu używano przetworów maku oraz substancji spokrewnionych z mandragorą, między innymi atropiny oraz skopolaminy. W starożytnym Egipcie znano także inne środki znieczulające. Jak wskazuje Pliniusz, marmur w postaci pudru zmieszanego z octem tak doskonale znieczula części ciała, na które się go aplikuje, że egipski chirurg mógł wypalać, a chorzy w ogóle nie odczuwali bólu. Środki znieczulające były bardzo istotne, zwłaszcza podczas zabiegów chirurgicznych, o których wspomina papirus Edwina Smitha.
Nazwa papirusu pochodzi od nazwiska amerykańskiego egiptologa Edwina Smitha, który wszedł w jego posiadanie w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim. Papirus ten jako jedyny dokument z tamtych czasów stosuje racjonalne metody naukowe do wyjaśnienia różnych urazów, niemal w ogóle nie wspominając o magii. Papirus ten często jest określany jako pierwszy podręcznik chirurgii w historii ludzkości. Traktat opisuje czterdzieści osiem przypadków rozmaitych złamań, ran, urazów oraz guzów. Papirus Edwina Smitha jest bezcennym źródłem wiedzy dla historyków medycyny. Znajdziemy w nim najwcześniejsze znane ludzkości opisy szwów czaszki, opon mózgowo-rdzeniowych, powierzchni mózgu, płynu mózgowo-rdzeniowego oraz ciśnienia wewnątrzczaszkowego. Opisuje również najwcześniejsze zastosowanie szycia ran oraz stosowania rozmaitych rodzajów opatrunków. Na papirusie spisano także metody zwalczania infekcji oraz zwalczania gorączki. Autor papirusu dostrzega również związek pomiędzy uszkodzeniami mózgu i rdzenia kręgowego, a zaburzeniami wielu innych organów. Już wtedy wiedziano, że uszkodzenie głowy może spowodować paraliż członków lub niemożliwość mówienia. W papirusie znajduje się także wzmianka o obserwacji akcji serca oraz o liczeniu tętna. W starożytnym Egipcie stosowano między innymi zabiegi fizjoterapeutyczne takie jak masaże, helioterapia oraz balneoterapia. Stosowano także hydroterapię, na przykład w sanatorium w pobliżu świątyni w Denderze, w której istnieją komory z basenami. W chirurgii Egipcjanie używali skalpela z umiarem. Trepanacja czaszki nie należała do zabiegów częstych, lecz czaszka poddana trepanacji w Egipcie goiła się jeszcze za życia pacjenta. Na dworach faraonów zalegalizowano nawet stanowisko tak zwanego trepanatora, czyli medyka, który posiadał uprawnienia do otwarcia czaszki. Zręcznie zestawiano złamania oraz pęknięcia kończyn, używając szyn z kory drewnej oraz bandaża w postaci usztywnionej żywicą tkaniny. Egipscy lekarze często przypalali guzy oraz torbiele. Służyć miał do tego świder ogniowy, ostro zakończone rozgrzane narzędzie. Staroegipskim chirurgom nie było też obce zastępowanie protezami amputowanych części ciała, na przykład palców u stóp. Rany zszywano igłą z nicią lub też sklejano bandażami wykonanymi z pasków lepkiej tkaniny lnianej, nasączonej żywicami lub asfaltem, co zastępowało współczesny opatrunek gipsowy. W niektórych przypadkach stosowano także łagodnie uciskające opatrunki ze świeżego mięsa, które zawiera w sobie enzymy tamujące krwawienie. W innych przypadkach stosowano z kolei kauteryzację. Egipcjanie mumifikowali swoich władców oraz dostojników, usuwając wszystkie wnętrzności człowieka oprócz serca. Po zakonserwowaniu natronem umieszczano je w rytualnych naczyniach zwanych urnami kanopskimi lub kanopami, a następnie puste wnętrze ciała wypełniano szmatami, sianem, by zachowało kształt żywego oraz natronem. Następnie smarowano ciało olejkami, aby mimo wysuszenia dawało się nadać mu dostojną pozycję.
Potem owijano je w bandaże jako barierę dla owadów. Chronił przed nimi bitumen. Opanowanie wiedzy na temat sposobów zabezpieczenia zwłok przed rozkładem wymagało od ówczesnych specjalistów wieloletnich eksperymentów. Z tego też powodu Egipcjanie często bywają uznawani za prekursorów patomorfologii. Wiadomo, że skuteczne postępowanie, które jest bardzo skomplikowane, było opanowane już w okresie panowania czwartej dynastii, a więc około dwa tysiące pięćsetego roku przed naszą erą. Wynalazkiem związanym z balsamowaniem zwłok były lecznicze właściwości olejków eterycznych. Egipcjanie słusznie więc uchodzą także za prekursorów aromaterapii. Pójdźmy jeszcze o jeden krok dalej. Jak się okazuje, w Egipcie znajdziemy także dowody na ortodoncję oraz dbałość o higienę jamy ustnej. Najstarszym znanym z imienia dentystą był Hesyra, czyli lekarz z okresu panowania faraona Dżosera. W Egipcie stosowano zabiegi usuwania zębów, a także wypełnienia zębowych ubytków masą zmieszanej mąki, ochry oraz miodu. Do dziś kontrowersje wzbudza to, czy do wypełniania zębów używano także złota. Angielsko-niemiecki patolog Mark Armand Raffer doszedł do wniosku, że w starożytnym Egipcie dokonywano także innych operacji stomatologicznych. Potwierdzeniem powyższej tezy stało się odkrycie czaszki, której kość żuchwowa posiadała dwa wywiercone otwory prowadzące do okolicy wierzchołków korzeni zęba. Raffer przypuszczał, że te perfekcyjnie wykonane głębokie na pięć oraz szerokie na dwa milimetry kanały mogły służyć do ewakuacji ropnia przykorzeniowego. Ogólnie egipscy medycy kształcili się w przyświątynnych domach, tak zwanych domach życia, które były swoistymi centrami naukowo-dydaktycznymi. Najbardziej znane takie szkoły działały w Heliopolis, Tebach oraz w Memphis. Po zakończeniu nauki adepci składali przysięgę, której sens od współczesnej przysięgi Hipokratesa różni się wyłącznie imionami wzywanych bogów. W tak zwanych domach życia prowadzono także oddziały porodowe, ambulatoria, oddziały medycyny paliatywnej oraz hospicja. Z kolei armia posiadała szpitale polowe oraz własnych sanitariuszy i lekarzy. Egipcjanie prowadzili także ogrody botaniczne, w których hodowano odpowiednie rośliny lecznicze. Jak zatem widzimy, Egipcjanie dysponowali zaawansowaną wiedzą medyczną, której wiele elementów pozostawało niejasnych lub nieznanych aż do dziewiętnastego i dwudziestego wieku naszej ery. Wiedza ta wyróżniała się także na tle współczesnym Egipcjanom cywilizacji, dzięki czemu Egipcjanie byli znacznie zdrowsi od sąsiednich społeczeństw. Geneza zaawansowanej wiedzy medycznej pozostaje jednak nieznana. Brak wcześniejszych źródeł pisanych niż omawiane tu papirusy utrudnia dokładniejsze datowanie początku rozwoju egipskiej medycyny.
Za ojca egipskiej medycyny uchodzi Imhotep, omawiany w jednym z poprzednich odcinków pierwszy geniusz ludzkości, wybitny architekt, poeta, astronom, sędzia, a przede wszystkim najstarszy znany ludzkości lekarz. Imhotep był wezyrem na dworze faraona Dżosera oraz arcykapłanem w Heliopolis, gdzie następnie kształcono nowe pokolenia lekarzy. To właśnie Imhotepowi egiptolodzy przypisują autorstwo papirusu Ebersa oraz papirusu Edwina Smitha. Przypuszcza się, że Imhotep diagnozował i leczył samodzielnie ponad dwieście chorób, w tym choroby brzucha, pęcherza moczowego, oczu, skóry, włosów, paznokci oraz języka. Imhotep, zależnie od datowania, żył pomiędzy dwa tysiące siedemsetym a dwa tysiące sześćsetym rokiem przed naszą erą. Być może to właśnie jego geniusz zapoczątkował postęp medyczny w skali niespotykanej wówczas na świecie. Niewykluczone jednak, że pierwszy geniusz ludzkości pobierał nauki od członków grupy określanej mianem Szemsu-Hor, czyli czcicieli Horusa. Osoby te miały sprawować władzę w predynastycznym Egipcie i przechowywać wiedzę w Heliopolis, gdzie Imhotep był najwyższym kapłanem. Zgodnie z takim wyjaśnieniem wiedza Imhotepa miałaby pochodzić od Szemsu-Hor, jednak są to wyłącznie spekulacje pozbawione wiedzy źródłowej. Podobnie ma się zresztą rzecz z wyjaśnieniami związanymi z tym, że wiedza medyczna została przekazana Egipcjanom przez bogów, którzy mieliby być materialnymi, fizycznymi istotami. Trudno jest nam ferować wyroki bez źródeł historycznych, jednak z pewnością poziom egipskiej medycyny zasługuje na naszą uwagę. Skomplikowane operacje, zabiegi i lekarstwa znacznie wyprzedzały swoją epokę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o genezie wysokiego poziomu medycyny w starożytnym Egipcie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.